Pan poseł Jarosław Wiesław Wieczorek, Klub Parlamentarny Prawo i Sprawiedliwość.
Pani Marszałek, Wysoki Sejmie! Wzrasta fala zwolnień zbiorowych w województwie śląskim. Tylko z najbardziej aktualnych danych Wojewódzkiego Urzędu Pracy można zaobserwować, że ten wzrost jest aż o 123% większy niż w analogicznym okresie roku ubiegłego. Od stycznia do września bieżącego roku taki zamiar został zgłoszony wobec ponad 3600 osób. W roku ubiegłym było to ponad 1600 osób. Mogą Państwo zobaczyć, jaka ogromna dynamika jest, jeżeli chodzi o zwolnienia. Dotyczy to Katowic, Gliwic, Bielska-Białej i Częstochowy. Szanowni Państwo, między innymi, żeby przeciwdziałać tego typu procesom, został utworzony przez Prawo i Sprawiedliwość specjalny fundusz. Fundusz Transformacji Województwa Śląskiego. Zostały tam zapewnione środki. Ja apeluję i liczę na to, aby jak najszybciej zostały uruchomione i pracowały dla naszego regionu. Nie ma województwo śląskie czasu na to, żeby nie działać. I apeluję o to bardzo mocno, natychmiast. Dziękuję bardzo.